Witam, zapraszam na drugą część relacji z budowy modelu z małego modelarza Bregueta. Muszę wykonać teraz sterownicę nożną i drążek do kabiny strzelca operatora. Tak to wygląda na kartonie. Natomiast ja to zrobię na, z drutu cynowego i z drążek zrobię z wykałaczki.
Zakończyłem proces budowy kabiny pilota oraz strzelca. Ktoś mi zwrócił uwagę, że fotel pilota jest za bardzo cofnięty do tyłu. Faktycznie mogło tak być. Przebudowałem to, przesunąłem go do przodu. Zostały wklejone pasy. Nigdzie nie znalazłem jakby zdjęć czy planów, jak, jak te pasy powinny wyglądać i jak po prostu no, zrobiłem to po swojemu.
Kabina strzelca obserwatora, wklejone dźwignie zrzutów bomb, też pasy, siedzisko. Siedzisko było takie troszeczkę takie hamakowate, podwieszany taki pas skóry bodajże. Podstupnice zrobione, jest to opuszczone. Tak się prezentuje. Pozostaje teraz budowa części ogonowej i część przód łącznie z silnikiem. Zamierzam też replikę silnika wykonać. Także zapraszam na dalsze relacje z budowy. Do zobaczenia, do usłyszenia.